Dzień dobry moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym zrealizuję wyzwanie, które to Wy mi rzuciliście, czyli cały makijaż za sto złotych. Jak zapewne pamiętacie, kilka odcinków temu robiłam makijaż za pięćdziesiąt złotych i szczerze mówiąc wyszedł taki sobie. Czy dzisiaj uda mi się zrobić makijaż, który będzie piękny, ładny, który będzie się dobrze trzymał? Zaraz zobaczymy. Zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Udało kupić mi się kosmetyki, natomiast muszę Wam szczerze powiedzieć, że nawet podwajając tą kwotę, czyli mając do dyspozycji sto złotych, i tak musiałam pójść na pewne ustępstwa. Nie mogłam kupić sobie bazy, ponieważ nie starczyłoby mi na nią po prostu pieniędzy. Nie kupiłam sobie żadnej kredki, ale udało mi się kupić takie fajne kosmetyki, że myślę, że uda mi się wyczarować naprawdę fajne cudeńko. I dzisiaj podeszłam do tego odcinka tak, że po prostu stworzę taki makijaż, w którym każda kobieta będzie wyglądała pięknie, czyli taką wzmocnioną wersję makijażu nude. Uwielbiam taki makijaż. W zasadzie to dawno już takiego na moim kanale nie było. Takie wzmocnione wersje bardziej wieczorowe jak najbardziej, ale taką wersję, którą można potraktować jako wersję zarówno na co dzień, jak również do jakiejś wieczorowej sukienki, jeżeli ktoś tak lubi, to już jakiś czas temu nie było, także zaczynamy. Tak w ogóle, to nie wiem, czy pamiętacie, ale zgodnie z tradycją u mnie się malujemy, rozmawiamy, oceniamy kosmetyki i spędzamy miło czas. Ja mam kawkę, więc jeżeli macie ochotę napić się czegoś miłego w moim towarzystwie, to zapraszam. I jak widzicie, ja już mam pierwsze narzędzie, czyli kredkę do brwi. I dzisiaj naprawdę zależało mi na tym, żeby te brwi fajnie podkreślić, żeby one były trwałe. I kupiłam sobie kredkę Catrice Slim'Matic Ultra Precise Brow Pencil. I to jest kredka w odcieniu Cool Brown. I to jest w zasadzie taki bardzo cienki ołówek. Tego typu produkty czasami bywają podstępne, ponieważ można z nimi po prostu łatwo przesadzić i wbrew temu, że to jest teoretycznie delikatny ołówek, to czasami te woski wyglądają bardzo mocno. Ja tą kredkę już lubię, dlatego że ona ma szczoteczkę. Uwielbiam tego typu rozwiązania, ponieważ po prostu szybko się te brwi podkreśla. No ciekawa jestem, czy za sto złotych uda mi się już taki makijaż z efektem wow stworzyć, czy też jednak będzie to kwota niewystarczająca i zrobimy kolejne wyzwanie, czyli na przykład makijaż za sto pięćdziesiąt złotych. Ale trafiłam z kolorem. Jest idealny. Zobaczcie. Perfect match. No, kolor jest naprawdę ekstra. Ta kredeczka nie jest zbyt suchą kredką. Mam poczucie, że ona jest troszeczkę bardziej woskowa niż moja ukochana kredka z N Y X-a, więc mimo wszystko trzeba troszkę uważać i bardzo delikatnie przyciskać tą kredeczką do skóry. To już widzę w tej chwili.
Mimo wszystko pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo fajne, dobrze pracuje mi się z tą kredką, ale wiecie, co mi się wydaje? Mam trochę takie poczucie, że ten rysik bardzo szybko się zużywa. Już musiałam go drugi raz odkręcić, więc wydaje mi się, że może to nie być produkt najbardziej na świecie wydajny. Jeżeli Wy tej kredki używaliście tak dłużej, to koniecznie napiszcie mi w komentarzach, czy ona po prostu Wam posłużyła na długo, czy też musieliście szybko ją wymienić. Jestem bardzo ciekawa. Brwi podkreślone i tak najłatwiej na świecie to mi z tą kredką nie było. Efekt jest niezły, natomiast uważam, że można łatwo z nią przesadzić i po prostu poprzez to, że ona jest taka trochę za tłusta jak na moje preferencje, to można niestety zrobić brwi, które będą nieco zbyt mocno wyraziste. Przechodzimy teraz do korektora, który będzie grał naprawdę ważną rolę w moim dzisiejszym makijażu, ponieważ jak wiecie, nie mam ani bazy pod cienie do powiek, ani bazy pod pigment, ani niczego dodatkowego, więc na korektorze będę opierała mój dzisiejszy makijaż. A jak dobrze wiecie, moja powieka no ma to do siebie, że się dosyć mocno przetłuszcza, jest głęboko osadzona i bez bazy pod cienie do powiek ten makijaż nie jest najtrwalszy na świecie, więc zobaczymy, jak cienie, które będę dzisiaj testowała, poradzą sobie w takich trochę trudniejszych warunkach. Wiecie co, myślę, że to nawet ciekawie zrobić taki test, bo ja wiem, że cały czas wiele pań dzisiaj bazy pod cienie do powiek po prostu nie używa, więc dla mnie to też będzie ciekawa informacja. A korektor, który dorwałam, to jest trochę dinozaur makijażowy. Ja już miałam go lata temu, ale naprawdę nie pamiętam, czy ja go lubiłam, czy nie. Jest to korektor Catrice Liquid Camouflage i to jest bardzo znany korektor, naprawdę, no myślę, że prawie każdy o nim słyszał i jest to korektor bardzo lubiany, bardzo chwalony, tylko ja po prostu nie pamiętam, czy ja należę właśnie do tej grupy osób, które się w nim zakochały. Dorwałam sobie odcień zero siedem chyba, dokładnie, zgadza się. I on mi się naprawdę spodobał, ponieważ ma taki neutralny kolor, trochę się rozgadałam, wybaczcie, już go nakładam pod brwi, a taką pełną jego funkcję zobaczymy sobie trochę później, jak go nałożę pod oczy. Wiecie, co ciekawe, na początek taka śmieszna sprawa, że odcień zero zero siedem nazywa się Natural Rose, a ja w ogóle nie widzę, żeby on był różowy, wręcz przeciwnie, taki piaskowo-żółty. Nie powiem, żeby jakoś specjalnie mi to przeszkadzało, bo ja lubię takie korektory, ale tak Wam sygnalizuję, gdybyście wyszukali o zabarwieniu różowym, on taki nie jest. Teraz przyszedł czas na pierwszy cień do powiek i udało mi się dorwać takie cudeńko, a mianowicie sypki cień mysecret Loose Eye Shadow w odcieniu zero cztery. No tak mi się to piękno spodobało. On ma odcień takiego złota, różowego, z lekko brzoskwiniową poświatą. Naprawdę przepiękny kolor, bardzo unikatowy. Od razu mówię, że to nie jest pigment, tylko to jest sypki cień, więc ja go nałożę od razu teraz w formie takiego cienia bazowego. Wiem, że gdybym nałożyła go później, to bez bazy po prostu bez szans. On by już mi się nie przykleił, więc zrobię to w tej kolejności i bardzo gorąco pozdrawiam panią z natury, która była taka miła i kochana i tak pięknie mnie obsłużyła.
Wygląda on ładnie. Ja mam świadomość tego, że gdybym miała bazę pod cienie do powiek, to na pewno byłabym w stanie wycisnąć z tego cienia więcej, ale kolor naprawdę mi się podoba, ponieważ te drobiny są takie bardzo delikatne i pomimo tego, że widzimy tutaj jakby tą drobinę, kiedy się przyjrzymy, to ona, ona daje taki ładny, satynowy blask, ale ładny kolor. Kolorek śliczny, no trochę żałuję, że nie mogę wskrzesić z niego więcej, ale nic straconego, będzie jeszcze nie jedna okazja i nałożę go sobie z bazą. Brzoskwinka pięknie już mi się tutaj mieni na powiece i teraz przechodzimy do mini paletki cieni do powiek. Mini paletki, ponieważ to jest taka trójka z marki Sensique o nazwie Creative Eyeshadows. Odcień, który ja dorwałam, to jest sto czterdzieści trzy Reddish Brown. Wydaje mi się, że to jest stosunkowo nowa paleta, nowa seria. Kolory bardzo mi się podobają. Wiecie, z czym mi się to w ogóle skojarzyło? Z takimi kolorami, ale to już jest takie moje totalne wtrącenie do tego odcinka. Bardzo często, słuchajcie, pracowałyśmy w Sephorze właśnie na pokazach mody. Nie wiem, dlaczego ja tak często to ostatnio wspominam, ale jest to dla mnie po prostu fajne wspomnienie. Mam na myśli to, że tego typu barwy są takie naprawdę uniwersalne, pięknie profilują i pięknie kształtują oko. I ja dzisiaj sobie tak wymyśliłam, że użyjemy najpierw tego ciepłego, morelowego brązu na zewnętrzny kącik oka, a później tym ciemniejszym czekoladowym brązem będę robiła sobie kreskę. Proszę Państwa, my tu mamy do czynienia z ładnym pigmentem. O kurczę, jak to się ładnie nakłada. Słuchajcie, rozciera to się też naprawdę przyzwoicie. Słuchajcie, jak za taką cenę, to uważam, że to jest naprawdę rewelacja, a zwłaszcza w porównaniu do filmu, w którym testowałam paletkę, która kosztowała pięć złotych z Dealza. No i tam już tak cukierkowo nie było, pomimo tego, że ta górna powieka jeszcze, jeszcze, to już nawet tutaj namacalnie czuję, że to jest w ogóle inna bajka. Cień nałożony, było naprawdę pozytywnie. No nie będę Was oszukiwała, nie jest to jakość Huda Beauty czy też Too Faced, natomiast oceniając ten cień w kategorii właśnie no relatywnie niskiej ceny, to uważam, że mamy tutaj do czynienia z naprawdę fajną jakością. Byłoby troszkę lepiej, jakby jednak pigmentacja akurat tego konkretnego cienia była jednak minimalnie wyższa, dlatego że musiałam trochę tych warstw dołożyć, żeby ten cień sobie zbudować i przez to też, jak widzicie, powstał lekki osyp, ale tak reasumując, podoba mi się to, jak on wygląda na oku, więc jest kciuk w górę. Teraz przejdę do tego pięknego czekoladowego odcienia, który nałożę sobie w formie, jak tylko otworzę, o, kreski.
Słuchajcie, tutaj cień też ma niemałe wyzwanie, podobnie jak ja dzisiaj, yy, ponieważ byłoby mu na pewno łatwiej, gdybym miała tutaj jakąś, wiecie, ym, kreseczkę z kredki rozmazaną pod tym cieniem, tak to zawsze jest troszeczkę trudniej. No jak widzicie, te cienie trochę jednak mają tendencję do osypywania się, ale póki co to ten brązik sobie radzi. No kolor to jest zabójczo piękny, uwielbiam takie. <laughs> Poza tym, że nie mogłabym tej kreski zrobić mając jakikolwiek podkład, bo zobaczcie, co pod tym okiem się tutaj dzieje. To jest naprawdę fajnie, wiecie? Zazwyczaj jak robię jakieś takie odcinki, w których albo robię testy, albo pokazuję makijaże tanimi kosmetykami, to z cieniami do powiek mam największy problem, ponieważ znaleźć niedrogie cienie, które będą fajnie pracowały, to jest wyzwanie. I tutaj pomimo tych minusów, naprawdę uważam, że to jest fajna paletka. Kreski zrobione, podoba mi się ten makijaż i teraz jeszcze użyję, ale powiedziałam sobie, no ale wiem, że nie macie mi tego <laughs> za złe, bo nawet ostatnio w komentarzach jedna z Was, którą gorąco pozdrawiam, napisała, że powinnyśmy tak same sobie mówić miłe rzeczy, komplementy, jak się coś podoba, to sobie to tak w duchu powiedzieć, dlatego też pozwoliłam sobie na taki miły akcent makijażowy, pochlebiający swój makijaż. Wystarczy już tego. Przechodzimy teraz do cielistego cienia z tej paletki, który nałożę sobie w wewnętrznym kąciku oka. Jako że mam tutaj ten błyszczowy, błyszczący satynowy cień na górnej powiece, to nie chcę go już nakładać w wewnętrzny kącik, tylko właśnie cielistym beżem chcę się rozświetlić. Ostatnio muszę Wam powiedzieć, że bardzo lubię rozświetlać sobie tutaj ten wewnętrzny kącik oka matem. Daje to bardzo fajny efekt takiego lek <gasps> lekkiego, zobaczcie co ja zrobiłam, lekkiego odświeżenia. Złapałam pędzelkiem, nie wiem jakim cudem, po prostu o ten. Patrzę, co takie ciemne nagle. Spoko, uratuję to. Przy okazji macie mini poradę ode mnie, której nigdy nie mówiłam, co zrobić, kiedy coś takiego się wydarzy. Jak niechcący dziubnie Wam się pędzlem w inny cień, to weźcie sobie po prostu syntetyczny pędzelek, taki jak do korektora, i tym syntetycznym doklepcie ten cień, który miał się tam znaleźć, ponieważ on po prostu w większej ilości ten cień właściwy Wam naniesie i powinno wszystko się udać. Halina sytuację uratowała i możemy bezpiecznie przechodzić do kolejnego etapu, czyli do tuszu do rzęs. I będę z Wami szczera, jeżeli chodzi o tusz, to ja nie miałam tutaj, szczerze mówiąc, zbyt dużego manewru, po prostu musiałam zmieścić się w kwocie i wybrałam chyba najtańszy tusz, jaki był. Jest to tusz Essence Super Curl Volume Mascara i akurat trafiło mi się tak, że maskara ma szczoteczkę z kategorii tych, które bardzo lubię, dlatego że to jest silikonowa szczota z takim lekko półwygiętym kształtem, więc mam nadzieję, że będzie dobrze.
No proszę, zobaczcie, przy pierwszej warstwie, jak na najtańszą maskarę, jaka chyba istnieje, to nie jest źle. Ale damy jej jeszcze szansę. Ja oczywiście sobie to dopracuję. Co by sprawiedliwie było, to dołożę dwie, trzy warstwy i wtedy zobaczymy ten efekt w pełni. No moi drodzy, zobaczcie jakie rzęsy po najtańszym tuszu do rzęs. Ja nie wiem, co się ostatnio dzieje, ale uważam, że tańsze maskary, a nawet najtańsze, są naprawdę znakomite. Można znaleźć świetne tusze do rzęs za grosze i nie wiem, czy byłabym w stanie teraz powiedzieć, że bez jakiejś drogiej maskary nie mogłabym żyć, bo po prostu one nie dają widocznie lepszego efektu. Tak po prostu jest. Przechodzimy teraz do podkładu. I podkład, który udało mi się dorwać na jakiejś akcji promocyjnej i bardzo się z tego powodu cieszę, to jest podkład Wet n Wild Photo Focus Foundation. I Wy już w ogóle od jakiegoś czasu pisaliście mi, żebym przetestowała ten podkład. On jest bardzo popularny w Stanach i wiem, że uwielbia go jedna z moich ulubionych youtuberek, czyli Tati. Tak w ogóle widzieliście ten film, co tam się dzieje w Stanach teraz, to jestem przerażona. Nawet ostatnio na stories pytaliście się mnie, co ja sądzę na ten temat. Tam, słuchajcie, jest jakaś kompletna drama pomiędzy Tati, Jamesem Charlesem, Jeffree Starem i jeszcze tym Seanem. Nie pamiętam, jak on się dokładnie nazywał, ale wiecie co, ja nie mam pojęcia, ja po prostu nie mam zdania. To jest tak dziwna sytuacja dla mnie, że ja po prostu nie umiem zająć tutaj stanowiska. Sami zainteresowani wiedzą, jak jest najlepiej, ale dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie. Jestem bardzo ciekawa Waszych spostrzeżeń. I tak, ja mam odcień Soft Beige i podkład, jak widzicie, jest na takiej szpatule. To jest całkiem fajne, całkiem wygodne i to, co widziałam, jak sobie na dłoni ten mój podkładzik sprawdzałam, to zauważyłam, że on na początku wydaje się taki troszkę ciemniejszy, ale po rozsmarowaniu zachowuje się dosyć podobnie do podkładu Lift Complex Makeup Bell Hypoallergenic, ponieważ wydawać by mi się mogło, bo to jest moje pierwsze użycie, kiedy sprawdzałam go na dłoni, że on ma taką mocną koncentrację pigmentu, a po roztarciu tak się trochę neutralizuje. Zobaczmy, czy mam rację. Chyba tak. Tak, przed chwilą <laughs> nawet miałam, zobaczcie na czoło, wrażenie, że może być jednak za pomarańczowy, ale teraz jak go rozkładam, to podoba mi się ten kolor. No tak, czuję tutaj zapach tego podkładu. On jest dosyć intensywny, ale podoba mi się ten zapach. Lubię takie łagodne, lekko pielęgnacyjne zapachy w podkładach. No, ale pierwsze wrażenie jest super. Bardzo mi się podoba. Goodbye photo flashback. Uu. Wiecie, ja tak patrzę sobie jeszcze, czy z tyłu w ogóle mamy jakikolwiek opis tego podkładu, ale tak naprawdę poza tym, że on nie robi efektu flashback, to raczej niewiele się dowiemy na jego temat, czy jest to podkład kryjący, czy lżej kryjący. Sama nałożę i się zaraz przekonam.
Zwracam honor, ponieważ z tyłu opakowania jest ta kalka, którą możemy sobie podwinąć i tutaj kryje się trochę sekretów. Producent mówi nam, że to jest podkład, który ma krycie, które możemy zbudować, że ma precyzyjny kolor z matowym wykończeniem i daje on efekt drugiej skóry. Wiecie co, zgadzam się. To jest podkład, z którym trzeba tak dosyć szybko pracować, ponieważ widzę, że on naprawdę szybko zastyga. Wykończenie matowe widzę, krycie określiłabym jako średnie, ale mimo tego, że to jest mat, to dobrze się w tym podkładzie czuje. On jest taki cienki na ten moment. Bardzo fajna sprawa i przechodzimy teraz do korektora Catrice. Jeszcze nie wiem, jak tutaj z kryciem, jak ono jest silne, bo ja po prostu tego nie pamiętam, więc nie będę nakładała tego korektora dużo i najpierw sobie wklepię palcem. Zobaczmy tylko, czy nie mam żadnego cienia. Nie mam! Mogę wklepywać. W sumie to to jest całkiem zabawne, że opis tego odcienia nazywa się Natural Rose. Przecież to jest totalnie żółty korektor. No ale wygląda on bosko. Zobaczcie, jak bluruje, jaki daje efekt wygładzenia. Przepraszam. No efekt wow, to ja tutaj zauważam. W ogóle sporo tych efektów wow dzisiaj jest. To jak wygląda moja cera, bardzo mnie zadowala, bardzo mi się to podoba. Mam przeczucie, że może to być naprawdę bardzo trwałe połączenie i przechodzimy teraz do pudru. I tutaj akurat nie musiałam go kupować, ponieważ miałam go w swoich zbiorach, a mowa o pudrze Wibo Fixing Powder. To jest jeden z moich ulubionych pudrów, naprawdę jest znakomity. On leży gdzieś pomiędzy pudrem Laura Mercier Translucent Powder a pudrem Lancome Long Time No Shine. On nie jest taki bardzo mocno matujący, ale jest pięknie wy-, wygładzający, wyglądający chciałam powiedzieć, ale jest to rzecz oczywista. Ten puder ma bardzo taką miałką, delikatną konsystencję, jest naprawdę wspaniały. I nałożę sobie go najpierw pod oczy, on tutaj się sprawdza super. Jejku, jaki fajny ten korektor. I trochę na strefę T, ale naprawdę minimalnie, bo czuję, że ten podkład dosyć mocno mnie zmatowił. Dokończę sobie teraz dolną powiekę i po prostu nałożę ten rudawy brąz z paletki Sensique. Chyba nic więcej nie będę dokładała, bo nie chcę, żeby ten dół był aż tak ciężki. Oko zrobione, więc teraz bronzerek i zaopatrzyłam się w bronzer My Secret Bronzing Powder for Contouring. Przede wszystkim dlatego, że bardzo spodobał mi się kolor, jest tak ładny, wydaje się tak neutralnym bronzerem, ale teraz jak go otworzyłam, wiecie, jak on śmiesznie pachnie? Trochę jak takie męskie perfumy. Coś niesamowitego. Jeszcze takiego zapachu nigdy nie czułam od y, bronzera. Śmiesznie to zabrzmiało, ale nakładamy.
No kolor to klasa. Ale ładny kolor. On jest tak neutralny, nie jest ani za chłodny, ani za ciepły. Super się rozprowadza. Moi mili, ja nie ukrywam, że ja ten sypki cień do powiek kupowałam nie tylko z zamiarem nałożenia go na powiekę, ale również w formie rozświetlacza. On daje taką bardzo ładną, złocistą poświatę. Tutaj na tej górnej powiece, no on nie wygląda jakoś tak, wiecie, super spektakularnie. Mam poczucie, że to trochę przez brak bazy, ale zobaczymy sobie, czy ten mój wymysł sprawdzi się na policzkach. O, no i bądź tu człowieku mądry i pisz wiersze. Proszę bardzo. Na policzkach efekt tafli, na oku tak nie jest. I myślę, że to jest najlepszy moment, żeby pokazać Wam właśnie, jak pracuje się z taką moją powieką, która i mocno się przetłuszcza i jest taka, wiecie, troszeczkę nierównomierna i po prostu u mnie bez bazy jakoś tak te cienie nie potrafią wyglądać najlepiej, a zobaczcie, jak to wygląda <laughs> na policzku, ale bardzo mi się podoba, także super. Mam dzisiaj trochę taki sun glow. Przed nami uzupełnienie makijażu, czyli usta. I mam dzisiaj pomadkę Bell Pure Matte Lipstick i od razu uprzedzam Wasze pytania. Ja wiem, że ona jest z poprzedniej kolekcji, ale sprawdziłam sobie i ona jest dostępna na Bell Sklep i w ogóle możecie sobie zerknąć, ponieważ tam często można dorwać jakieś poprzednie biedronkowe kolekcje. Więc jeżeli się nie załapaliście albo po prostu nie mogliście znaleźć, to tam sobie po prostu sprawdźcie. I jak widzicie, mówię już o pomadce, nie mając jeszcze różu, a wynika to z tego, że również mój budżet nie pozwolił mi dzisiaj na dokupienie różu, więc stwierdziłam, że trzeba będzie trochę pokombinować i użyję starego, dobrego sposobu makijażystów, czyli użyję takiej satynowej, lekko zastygającej pomadki, nie tylko na usta, ale również na policzki. Ona ma dla mnie po prostu idealny odcień zgaszonego różu. Po prostu super na co dzień. Moi mili, pokażę Wam teraz, jak nakładać pomadkę w formie różu do policzków. Ostrzegam Was przed nakładaniem pomadki bezpośrednio ze sztyftu na Wasze policzki, ponieważ bardzo łatwo wtedy o efekt plamistości. Jeżeli pracujecie z taką pomadką, która właśnie ma taką satynową konsystencję, to spokojnie możecie nałożyć ją po pudrze. Trzeba uważać z takimi, wiecie, płynnymi różami i płynnymi produktami. Wtedy nakładamy je przed przypudrowaniem, ale taką pomadkę możecie spokojnie nałożyć na koniec i żeby ona Wam się ładnie nałożyła, to po prostu od wewnętrznej strony dłoni zróbcie sobie ym, takie kółeczko i nałóżcie dopiero wtedy na palec. O, i na palcu mamy już warstwę pomadki. Uśmiechnijcie się lekko i nałóżcie pomadkę. I zauważcie, ona na początku nakłada się tak dosyć sporo, ale ja się tego nie boję, bo już robiłam to milion razy, nie trzeba się obawiać. I teraz sobie ją tak fajnie, o, rozklepuję. Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
No chyba nawet częściej zacznę tej pomadki tak używać. No i voilà, makijaż mamy skończony. I gdybym teraz miała odpowiedzieć na pytanie, które postawiłam sama sobie na początku tego odcinka, czyli mając kosmetyki o łącznej wartości stu złotych, czy uda mi się wyczarować makijaż, który stworzy efekt wow, to uważam, że tak. Ten makijaż naprawdę mi się podoba, on wygląda bardzo nowocześnie. Natomiast patrząc tak w stu procentach z mojego profesjonalnego punktu widzenia, abym mogła czuć się w pełni pewna, że ten makijaż będzie trwały, że przetrwa długie godziny, to jednak trochę więcej bym musiała wydać. Brakuje mi tutaj chociażby bazy pod cienie do powiek, yy, brakuje mi tutaj yy, żelu do utrwalania brwi. Lepiej bym się czuła, gdybym miała jakiś dedykowany rozświetlacz, dlatego że on, widzicie, jak mam tą ym, strugę światła bezpośrednio na policzku, to wygląda fajnie, natomiast jak patrzę na wprost, to wydaje mi się, że on jest minimalnie za ciemny, więc pewne niuanse mogłabym znaleźć. Gdybym miała powiedzmy tak już do dwustu złotych, to wtedy jestem przekonana, że ten makijaż byłby bardzo trwały, wyglądałby profesjonalnie i byłby super, ale nie ujmuje to y, faktu, że ten makijaż naprawdę wygląda o wiele lepiej niż w poprzednim odcinku. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie są Wasze spostrzeżenia, ale ja dzisiaj jestem naprawdę zadowolona. Moi drodzy, to już wszystko na dziś. Ja kończąc dzisiejszy odcinek chciałabym poinformować Was, że wyjeżdżam na kilka dni. Muszę odpocząć, muszę się zregenerować i jadę nad Polskie Morze, do Sopotu najprawdopodobniej, naładować baterię. Więc tym razem to jest chyba jedyna okazja w roku, kiedy nie pojawią się dwa filmy w tygodniu na kanale, tylko jeden. Więc nie oczekujcie filmu w najbliższy czwartek, tylko w poniedziałek, ponieważ Małgorzata jedzie odpoczywać. A wracając do dzisiejszego odcinka, to jeżeli Wam się podobał, to koniecznie napiszcie w komentarzach. Jak zwykle czekam na Wasze perełki, które powinnam przetestować. Nie zapomnijcie również o kciukach w górę, o subskrypcjach i do zobaczenia wyjątkowo w poniedziałek. Buziaki! Mua.